Edukacja. Geoedukacja. Witam w kolejnym odcinku poświęconym zagadnieniom związanym z mapą. Tym razem przyjrzymy się takiej mapie, jaką dostaniecie na egzaminie maturalnym. Umiecie już rozpoznawać metody prezentacji zjawisk w jednym z poprzednich filmów, a w ostatnim filmie uczyliśmy się odczytywać wysokość bezwzględną oraz obliczać wysokość względną. Sprawdzimy sobie, jak to wygląda na prawdziwej mapie, a później jeszcze kilka zadań, które się mogą tutaj trafić. Do określania wysokości weźmiemy sobie trochę większe przybliżenie tej mapy. Pamiętajcie, że takim przybliżeniem u Was w rzeczywistości na maturze może być lupa, bo zerknijcie sobie na przykład na ten fragment mapy. Tutaj te poziomice są naprawdę gęsto. W dodatku mamy tutaj linie, które się przecinają z poziomicami. To są drogi. Tutaj mamy drogę, tu mamy poziomicę. No i zobaczcie, że one się przecinają w tym miejscu. Możemy się w tym pogubić, więc dobrze by było, żeby tą lupę po prostu wziąć na wszelki wypadek. No dobrze, to spróbujmy sobie odczytać wysokość kilku punktów. Zaczniemy od czegoś prostego. Interesuje nas o ten punkt widokowy. W legendzie mapy mamy informację, że poziomice są tutaj co 10 metrów, a pogrubione są co 50. No więc sprawa w tym przypadku tego punktu widokowego jest dosyć prosta, bo poziomica, która przebiega dokładnie przez ten punkcik, to jest ta linia. Ona nam co prawda znika pod drogą, ale jeżeli się dobrze przyjrzymy, to ona sobie biegnie tędy, tędy i zobaczcie, nawet nie muszę się specjalnie starać, bo jestem na wysokości 200 metrów. Pamiętam tylko, żeby wpisać, że są to metry nad poziomem morza. No więc tutaj nie mieliśmy w zasadzie żadnych problemów z odczytaniem tej wysokości. No to może poszukajmy czegoś trochę trudniejszego. Tym razem spróbujmy sobie odczytać wysokość, na jakiej znajduje się oto zabudowanie. Ja je w tej chwili zamalowałem na czerwono. Sprawa wydaje się dosyć prosta, bo w pobliżu mamy poziomicę i mamy to szczęście, że ona jest o tutaj obok od razu podpisana. To jest 220 metrów nad poziomem morza. No to super, to już jedną mamy załatwioną. No ten domek nie leży idealnie na poziomicy, więc niestety potrzebuję znaleźć też drugą. Mam drugą w pobliżu. Muszę tylko wiedzieć, jaką ona ma wysokość. I tu jest taki błąd, który robi całkiem sporo osób.
Macie tylko dwie możliwości, ale niestety to znaczy, że możecie się też pomylić. Macie 50% szans na sukces i 50% na pomyłkę. Poziomice są co 10 metrów, ale to znaczy, że ta tutaj może mieć albo 210, albo 230. No, przeważnie jakoś tak jest, że idziemy w górę. I często jest tak, że z automatu wiele osób wybiera sobie tą wyższą wartość poziomicy. No to sprawdźmy, czy te osoby miałyby rację w tym przypadku. Pierwsza informacja, która nas może trochę wprowadzić w błąd, to fakt, że tu mamy taką zamkniętą poziomicę, która nam się bardzo często będzie kojarzyć z jakimś szczytem, z najwyższym punktem. Czyli aha, tutaj mam szczyt, to w tamtą stronę, w górę te wysokości maleją. No to w takim razie tutaj bym dał 230. No to sprawdźmy, czy to ma sens. Znaczy od razu powiem, że nie. Zobaczcie. Tutaj mam podpisaną poziomicę 200. Ona sobie idzie tędy. No i teraz już jest wszystko jasne. Tam jest 220. Ta ma wartość 200. No i pomiędzy nimi została jedna, 10 metrów różnicy. No i to może być tylko jedna wartość, 210. No dobrze, mam już podpisane poziomice, widzę, że są dobrze. Tutaj nie mam z tym żadnego problemu, a więc jednak wysokości, jak widzicie, rosną w nieco inną stronę niż się na początku można było spodziewać. No to teraz muszę jeszcze tylko podać jakąś wysokość tego domku. Niech to będzie jakiś tam domek A. A więc tak, w tym miejscu jest 220, w tym miejscu jest 210. Domek znajduje się bliżej 220, na pewno za połową, bo połowa jest gdzieś tutaj, czyli tutaj by było 215, przepraszam za małe literki. To w takim razie, no ten dom chyba możemy powiedzieć, że się znajduje mniej więcej w połowie, pomiędzy 215 a 220. Lekką ręką możemy napisać, że to będzie jakieś 217 metrów.
nad poziomem morza. Pamiętajcie, zawsze jest margines błędu, ale warto tak przynajmniej sobie ten obszar podzielić na pół, tak żebyśmy wiedzieli, czy to jest bliżej 220 czy 210 w tym przypadku. Wysokość odczytaliśmy pomimo tego, że jakieś tam problemy moglibyśmy mieć. Ale pilnujcie tych poziomic, odczytujcie, to naprawdę jest do zrobienia. Dobra, to teraz coś naprawdę trudnego. Spójrzcie na ten młyn. No on nie znajduje się na żadnej poziomicy, znajduje się na drodze, ale to jest droga. Zobaczcie, tutaj mamy skrzyżowanie, poziomice się nie krzyżują nigdy. A więc no muszę trochę bardziej pokombinować. Tutaj się też pojawi jeszcze jeden problem, ale o tym za chwilę. Zobaczcie, z tej strony mam jedną poziomicę. Ona nawet jest podpisana, więc to nie jest jakiś wielki problem. 170 metrów ona ma. A druga najbliższa poziomica jest gdzieś tutaj. Nie widzę żadnej znajdującej się bliżej. Jaką wysokość będzie mieć ta? No, może być trochę ciężej, bo ta chyba nie jest podpisana. No ale zobaczmy. Tu jest 200. Tu jest jezioro. Więc raczej spokojnie mogę się spodziewać, że wysokości w stronę jeziora będą maleć. No to sprawdźmy. Ta by miała 190, ta by miała 180 i ta by miała 170. Zapiszę sobie z jednej strony, ale może się jednak pomyliłem. Poszukamy jej gdzie indziej. Tu mam 210, tu mam pogrubioną 200, super. Idę dalej. Tutaj ledwo widoczna 190, tutaj widoczna trochę lepiej 180 i tutaj ta sama 170. Super. A więc z dwóch stron sprawdziłem, na pewno nie zrobiłem błędu w liczeniu. Obie poziomice, pomiędzy którymi znajduje się ten młyn, to jest 170 metrów. No dobra. Młyn znajduje się teoretycznie mniej więcej po środku, załóżmy. No ale zaraz, no to mamy pewien problem, bo połowa pomiędzy, tak jak to było w poprzednim zadaniu, pomiędzy 210 a 220 to jest 215. Połowa pomiędzy 170 a 170 No właśnie, jak to ugryźć? Ten młyn znajduje się w obniżeniu terenu. Gdybyśmy chcieli przedstawić tą sytuację w jakiś sposób, to gdybyśmy narysowali profil terenu wzdłuż tej drogi, która sobie jakoś tam tutaj biegnie, to to by wyglądało tak, że ta droga schodzi w dół, gdzieś tu jest młyn i później znowu idzie do góry. I załóżmy gdzieś o tutaj mamy tą wysokość 170 metrów. No i teraz jak nisko jest ten młyn? No i tego nie możemy określić za bardzo. Niestety, nie mamy tutaj żadnych znaków, ale wiem jedno. Na 100% znajduje się on powyżej wysokości 160 metrów. Bo gdyby znajdował się na tej wysokości, no to musiałby znajdować się na kolejnej poziomicy. A on jej nie dotknął. Nie ma tutaj żadnej poziomicy narysowanej. Czyli ten młyn musi znajdować się pomiędzy 160 a 170 metrów. No, jeżeli nie wiemy, no to największa szansa, żeby spróbować strzelić, to będzie wysokość 165 metrów, ale takiego zadania raczej nie dostaniecie. W sensie, żeby określić dokładnie wysokość, na której znajduje się ten młyn, bo jest to niewykonalne. Ale już zadanie, które by na przykład polegało na tym, żeby rozpoznać prawdziwość zdań, a więc młyn znajduje się na wysokości 170 metrów nad poziomem morza, prawda czy fałsz? Czy młyn znajduje się powyżej 160 metrów nad poziomem morza? Czy młyn znajduje się poniżej 170 metrów nad poziomem morza? Prawda? Te zdania już mogą się pojawić. Dlatego warto jest się orientować na mapie, jak to po prostu wygląda. To jest chyba taki najtrudniejszy element, jaki mógłby się pojawić w kwestii odszukiwania, odczytywania wysokości bezwzględnej na mapie. No oczywiście druga taka trudność mogłaby wynikać z tego, że poziomice są bardzo gęsto albo gdzieś tam chowają się pod zabudowaniami, tak jak to na przykład jest w tym miejscu, gdzie w pewnym momencie poziomica znika pod drogą, no i nie wiemy, gdzie się pojawia. No ale kościół jej dotyka w jednym miejscu, więc tutaj też by nie było jakoś specjalnie ciężko z określeniem wysokości.
No i cóż, to chyba tyle takich najtrudniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o odczytywanie wysokości bezwzględnych. Patrzymy na poziomice, liczymy je, zwracamy uwagę na te grubsze, bo one są dla nas wskazówką. Przeważnie na mapie jest napisane, czy te poziomice grubsze są co 100 metrów, czy co 50. Więc one są dla nas wskazówką, jak to wszystko wygląda. Jeszcze parę innych wskazówek odnośnie tego, jak odczytywać rzeźbę terenu, to już pokażę w następnym filmie.